Ale fajny dzionek. Siema ludzie. O, to ty jesteś, nie kojarzę cię.
Even if you are a close friend.
Siema. Jestem Michał Wiśniewski. Czekasz na kogoś?
Even if you are a close friend.
Ja... Ja bym chciał... Ja bym, no. Jestem Michał Wiśniewski. A ty? Jesteś blondynem, tak?
Tak, ale nie jestem Zuko.
A? Kto to jest Zuko?
Nie ja. Ja nie jestem Zuko. Ja jestem lepszy od Zuko.
Kim jest Zuko?
Even if you are a close friend.
Koleś, ja jestem Michał Wiśniewski, bo mam czerwone włosy. A ty kto jesteś? Chcesz sobie też zagrać w karty?
To to... Nie... Koleś. Skąd mam wiedzieć, że jesteś Michał Wiśniewski? Pokaż dowód.
Pokazać dowód? Ja jestem Michał Wiśniewski, jestem dowodem.
Even if you are a close friend.
Ja nie jestem Zuko.
Nie jesteś Zuko. Michałem Wiśniewskim też nie jesteś. Kim jesteś?
Jestem niebieski blondyn i jestem kulowy.
Świetnie, a ja... A ja mogę śpiewać muzykę. Chcesz zaśpiewać ci? Gdzie jest tu scena? Gdzie jest scena? Dobra, ja tu...
Even if you are a close friend.
Uwaga, będę śpiewał. Przygotujcie się. Zawsze chciałbym z tobą być tylko we dwóch. <laughs> Przez całe lato zawsze chciałbym z tobą być. Kochaj mnie za to. Zawsze chciałbym z tobą być. Widzisz? Jestem Michał Wiśniewski. Więc teraz ty powiedz, kim jesteś.
Nie jestem Zuko.
Even if you are a close friend.
Ej, a co jeśli tak naprawdę jesteś Zuko i tylko kłamiesz mnie?
Nie, nie jestem Zuko.
Ja ci... A... F nacisnę. Wie, wie, cieka ciekawe co się stanie, gdy nacisnę F. Ja widzę tutaj, że jest naciśnięcie F.
Koleś. Kończą ci się pomysły.
Close friend.